Witam. Cześć. Y, Ja nie wiedziałem, jak was w sumie o tym poinformować, bo wymyśliłem to teraz, znaczy teraz to zauważyłem i uznałem, że będzie to dla was y, tak jakby dosyć gruba informacja, bo jest ona sprzed około no trzech czterech minut. Także myślę, że będzie spoko. Na początku Skins Monkey, proszę się odpalić. Strona do wymieniania swoich skinów, która oczywiście nie wlicza cen naklejek, ale nie przedłużam reklamą, bo dzisiaj się dzieje. Dlaczego jesteśmy na iBuyPower? No dla beki, bo nie jest to istotne. Za to wiecie, co jest istotne? Dzisiaj, tak rzeczywiście? jeden, dwa, trzy, trzy i pół i tu tylko chciałem wam pokazać cykl. Mądrzy wiedzą, jak to ciekawie wykorzystać. Mam nadzieję, że się informacja przyda i że będzie dosyć ciekawa.